Cześć, dzień dobry, witaj w kolejnym filmie. Lato w pełni, chociaż nie było takie udane, jakby mogło być, ponieważ było dosyć mocno deszczowe i może nie jeden grill nie udał się tak, jak powinien się udać. Ale proszę Państwa, we współpracy z Tefalem zrobiliśmy ten film i tak to jest współpraca płatna, dlatego to jest prezentacja tego produktu. Ale zaprezentuję Wam za to produkt, który pozwoli Wam grillować i w zimie, i w deszczu, i w jesieni, i we wiosnę, i kiedy tylko chcecie. I ma on szereg ciekawych funkcjonalności, o których warto wiedzieć, dlatego zapraszam tutaj naszego bohatera. Chodź, w sensie ja muszę iść sam. Tefal OptiGrill cztery w jednym X L. Inteligentny, duży, czarny. Dobrze, rozpakujmy go i zobaczmy, co znajduje się w zestawie. Co tutaj się znajduje? Na razie mamy kartony. Grill jest... Uuu. Albo grill jest solidny, albo ja jestem lichy. Może zrobimy to inaczej. Państwa, jak nie siłą, to umysłem jesteśmy w stanie wyciągnąć każdego grilla z każdego pudełka. Zacznijmy teraz prezentację tego, co znajduje się w zestawie. Rzecz numer jeden. To jest bardzo istotny element, o którym powiem więcej. Jest to funkcja piekarnika, ale za chwilkę, za chwilkę właśnie dowiecie. Dobrze. Kolejne elementy. Tradycyjnie po prostu papierologia. No i nasz bohater, to co jest najważniejsze. Jest to grill rozmiaru X L i idealnie nada się dla rodzin, którzy albo są no, dużymi głodomorami, albo jest was dużo po prostu, więc nie będziecie musieć jeść na raty, tylko razem. Proszę bardzo. Piękna, czarna, matowa konstrukcja oraz w środku znajduje się ruszt. Wymiary tego grilla widzicie aktualnie na ekranie i możecie sobie zweryfikować, czy pasuje do waszego stylu życia, a przede wszystkim, czy pasuje do waszego blatu w kuchni. Przejdźmy zatem do tego, jak wygląda jeszcze ten grill i co mamy tutaj w tym podstawowym zestawie. Nasze urządzenie, które już widzieliście, w tym miejscu znajduje się tacka, która zbiera wszelaki tłuszcz z naszych potraw. Jeśli coś będziemy tutaj smażyć, całość spływa po ruszcie do tej tacki, dzięki czemu wszystko będzie znajdowało się tutaj. Potem wrzucamy to do zmywarki i dziękuję, całość jest gotowa. Oraz mamy również plastikową tackę z tyłu, tackę ociekową, która jest wykorzystywana wtedy, kiedy działamy grillem w trybie barbecue, o którym zaraz Wam powiem. Jeśli chodzi właśnie o mycie, to jedną z takich ciekawszych funkcji jest fakt, że możecie tutaj te elementy rusztu również myć w zmywarce. Wystarczy, że jeden przycisk tutaj klikniemy, całość odchodzi Proszę bardzo, sprawnie, łatwo i wrzucamy sobie go do zmywarki. Dziękuję, nic więcej nas nie interesuje. Jeśli jesteśmy przy konstrukcji, to warto wspomnieć o tym, w jaki sposób można przyrządzać na tym grillu potrawy. Pierwszy sposób to sposób standardowy, tradycyjny, czyli kładziemy tutaj na przykład jakiś kawał mięsa, zamykamy i z racji tego, że tutaj mamy czujniki nacisku, to grill sam wie, kiedy mięso jest odpowiednio usmażone i wysmażone i gotowe do jedzenia i w jak najlepszym wydaniu, albo przynajmniej w takim wydaniu, jaki my lubimy. Sposób numer dwa to sposób piekarnika, o którym mówiłem na wstępie. Do tego wykorzystujemy ten specjalny element, który nakładamy na naszego grilla, no i całość po prostu sobie zamykamy, przez co mamy potrawę podgrzewaną zarówno od dołu, jak i u góry i możemy sobie zapiekać na przykład ser w takich zapiekankach. Więc dzięki temu mamy podgrzewaną potrawę i u dołu, i u góry i możemy sobie robić fajnie zapieczone potrawy. Jak tylko nas kulinarna wyobraźnia poniesie, no to dostajemy taką możliwość. Sposób numer trzy, proszę Państwa, jest to sposób taki, że mamy możliwość rozłożenia tego grilla i mamy dwa razy większy ruszt. No przy czym tutaj musimy sobie już obracać jedzenie, wiadomo, troszkę taki bardziej standardowy grill master wtedy się we mnie budzi, aczkolwiek jesteśmy w stanie przyrządzić, zwłaszcza na tym grillu X L, naprawdę potężną ilość mięsa dla no, większej ilości osób. I sposób numer cztery, jaki Tefal wymyślił, jest to sposób na pełne danie, czyli na przykład tu sobie zrobimy w tej brytwance. Mogę to nazwać brytwanką? Chyba mogę to nazwać brytwanką. Na przykład pieczone ziemniaczki, które będziemy sobie obracać w jakimś sosiku i będą się podgrzewały. Na tym miejscu po lewej stronie będziemy sobie smażyć na przykład albo kurczaka w panierce zamarynowanego w letnich ziołach. To jest sposób cztery. Ale ja tutaj dostałem w paczce od Tefala również coś, co mnie zaskoczyło dosyć pozytywnie, szczerze mówiąc, bo nie spodziewałem się tego. I tutaj nasz kolega oferuje opcję numer pięć. Oczywiście to jest dodatkowo płatne, trzeba sobie zakupić osobno, bo nie jest to w zestawie. Żebyście o tym wiedzieli, mieli tego świadomość i potem nie mówili mi, że hej, miało być, a nie ma. No nie ma, trzeba sobie dokupić. Ale jak dokupicie, to ten grill zamienia się w gofrownicę, proszę Państwa, i to w gofrownicę o rozmiarach X X L. Standardowe gofrownice, które ja do tej pory posiadałem, zawsze umożliwiały zrobienie dwóch gofrów naraz. A jak człowiek był głodny, to te dwa gofry zjadł od razu, tak w trymiga. A ten sprzęt umożliwia nam zrobienie, taram, trzech gofrów naraz. Czyli nadal całość konceptu się sprawdza. Jest to urządzenie przeznaczone dla osób, które mają większe rodziny albo którzy są naprawdę głodomorami i są niecierpliwymi głodomorami. Jak to montujemy? No z racji tego, że jak Wam wcześniej pokazywałem, po naciśnięciu tego przycisku jesteśmy w stanie zdemontować nasz standardowy ruszt, no to na takiej samej zasadzie montujemy nasz ruszt gofrowy. I zobaczcie, w jaki łatwy i szybki sposób to urządzenie, ten grill potrafi przeobrazić się w gofrownicę, która jest tak naprawdę gofrownicą zacnych, dużych rozmiarów. Jest to, myślę, że całkiem spoko opcja ze względu na to, że mamy jedno urządzenie, które ma szereg funkcjonalności, dzięki czemu nie musimy mieć kilkunastu urządzeń w naszej kuchni, bo nie każdy ma na to możliwości, nie każdy ma na to odpowiednią ilość miejsca. Jeśli chodzi zaś o funkcję Smart, no to przejdźmy do tego zatem. Proszę Państwa, już Wam pokazuję. Mamy tutaj dwanaście predefiniowanych programów do różnego rodzaju potraw. Możemy sobie tu przyrządzać ryby, jakieś tam pieczywa, steki, tosty, warzywa i tak dalej, i tak dalej oraz tryb manualny. Mamy również ekran, znaczy się ekran, takie bardziej światło, które wskazuje nam stopień rozgrzania grilla oraz stopień przyrządzenia danej potrawy, jeśli jesteśmy na danym programie automatycznym. Całość tutaj jest bardzo prosta i czytelna. Warto zaznaczyć, że jeśli działamy w tym trybie barbecue, czyli rozłożonego grilla, no to wtedy moc sterujemy za pomocą tego pokrętu. No i rzecz ostatnia, dla mnie niezwykle wartościowa osobiście, Tefal gwarantuje nam dostępność do części zamiennych przez piętnaście lat od dnia zakupu waszego urządzenia. Co w dzisiejszych czasach, czasach sprzętów często jednorazowych, jest taką, takim dobrym krokiem w stronę konsumentów, czyli w stronę nas. Więc tak, proszę Państwa, prezentuje się to urządzenie. Oczywiście decyzję zakupową podejmijcie tak jak zawsze, w zgodzie ze sobą, w zgodzie z Waszymi potrzebami. A mam nadzieję, że ten film przybliżył Wam nieco, no, jak to urządzenie się ma w praktyce. No, trzeba wiedzieć, że ono jest sporych rozmiarów, co niesie ze sobą szereg plusów, ale również trzeba wiedzieć, że musimy mieć odpowiednie na nie miejsce. A jeśli chodzi o całą resztę, jest to solidny grill. Posiadam taki prywatnie, w sensie model mniejszy, bo mam małą rodzinę. I działa u mnie już przez wiele, wiele, wiele lat. I nic mu się nie stało, poza tym, że się wybrudził, no bo smażę mięso. Także dziękuję Wam bardzo, trzymajcie się w zdrowiu i pokoju i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!